Dzień dobry, witam serdecznie na kanale GameReplayPc i tutaj zaczynam grę w Fernbus. Fernbus, czyli symulacja autokaru. Mam na imię oczywiście, tak jak tutaj widzicie, Michał i zaczynam przygodę, tak jak powiedziałem wcześniej na innych filmach, z nagrywaniem gier. Dla fanów gier oczywiście. No to co, słuchajcie, sądzę, że czas rozpocząć grę. Częściowo się już zaznajomiłem z grą, natomiast no nie do końca jeszcze. Dzisiejsza trasa będzie to trasa z Leverkusen do Köln, ponieważ już z Dortmundu przejechałem tą trasę. Dosyć długa była, więc nie będę Wam głowy truł. Natomiast tutaj w sumie też nie jest krótka ta trasa, no ale możemy ją przejechać. Chyba że zrobimy jeszcze krótszą. O właśnie, od razu przy okazji pokażę Wam, jak się robi trasy, czyli klikamy na nową i gdzie jesteśmy? Tutaj w Dortmundzie, ale autobus, no nie, zobaczymy tutaj, czy mogę stąd i jedziemy do Bonn. Z Köln do Bonn, dobra. 41 km, nie jest to trasa daleka, więc zapiszemy i już trasę mamy. I w ten oto sposób właśnie tworzy się trasa i możecie sobie tak planować, jak chcecie. Dobra, no to co? Klikamy dalej, tryb realistyczny i rozpoczynamy grę. Chcę przejechać się za dnia, więc nie ustawiam tutaj dat systemowych oraz czasu systemowego, bo będę jechał w nocy. A tak normalnie ustawione 10 rano, idealnie, pogoda zmienna. No to co? Startujemy. Proszę bardzo, autokar stoi. Muszę wejść do środka.
Siadamy. I teraz tak. Trzeba włączyć światło, wyświetlanie celu, czyli on będzie u góry, przy lusterku się wyświetlał, literka Z jest. Włączamy zapłon literką I. Odpalamy silnik. W porządku.
Da geht die Reise jetzt gleich
Klimatyzacja G. I zamykamy drzwi F9.
Lasst mal Jutermann, bleibt da oder Kommentar.
Ok, jeszcze radio ściszę, żeby nam nie przeszkadzało. I mogę jechać. Bieg mamy. Posługuję się, słuchajcie, kierownicą Logitecha G920. Działa? Działa. I klawiatura. Jedziemy. Jeszcze dobrze by było, żeby światła zaświecić. Są, ok. Włącz światła. Żebyśmy się tutaj nie rozwalili. Jedziemy. Jeszcze nie obczaiłem, jak się tutaj bierze i rozgląda na boki, bo według instrukcji klawisz 3 i 4 powinien działać. No on niestety nie działa, także nie mogę się rozglądać. I muszę kombinować, na przykład brać i... Ależ zakorkowana ulica, ależ zakorkowana ulica. Jak ja to mam przejechać? To chyba 3 godziny będę tu stał. No jakoś będziemy musieli się rypać. No, jedziemy. Żeby go nie stuknąć. Muszę niestety wjechać trochę na po krawężnikach. No przykro mi bardzo. Ale tak muszę. Inaczej by mnie nikt nie wpuścił, nie? Delikatnie, super. O! I można pomału wbijać na drogę.
Wreszcie, wreszcie. Co to się dzieje, ludziska? Co to się dzieje? Brak kultury totalnej. Brak kultury totalnej. Nikt nie chce człowieka wpuścić. Nikt. Nie wiem, ile ta podróż zajmie, zanim wyjadę z tego miasta tutaj. Chyba to jest długo. Długo to strasznie wszystko trwa niestety. Jedziemy. No, pany, żebym was nie wjechał. Muszę dojechać na przystanek, bo zgarnąć ludzi, bo przecież jeszcze tego nie zrobiłem. Cały czas światła i duży ruch. Powiedzcie mi, jak te widoki mam zmieniać? 3 i 4 klawisz nie działa, aby się rozglądać. Widzicie, wiem, co miałem zrobić. Miałem kamerkę podpiąć i free tracka zrobić i pewnie by to działało. Całkowicie o tym zapomniałem. Jak podjadę na przystanek, będę miał ludzi do wsadzenia, to ja to zrobię. Wtedy zobaczę, czy kamera będzie śledziła moją głowę i czy będzie można się rozglądać w tej grze na boki. Spójrzmy, jaki jest ruch. Skręcam tutaj w prawo. O, manafaka, no właśnie, właśnie. Dobra, gościu, spadaj. Przejadę cię. Wjechał mi tam, gdzie nie trzeba. Potrąciłem, co jest nie tak z toaletą. No, oczywiście. Zepsuliśmy toaletę. Możemy kierowca, tak jak powiedziałem. Zdarzają się wypadki, niestety. Musimy podjechać do miejsca docelowego, żeby zabrać ludzisków. Więc tutaj spokojnie. Dobra, i muszę się wyrobić teraz w to miejsce. Ok, ludzie czekają. Pomału, pomału kręcimy, tak żeby znów się nie rozpierdzielić. Dobra. Wi-Fi nie działa prawidłowo, będzie działać prawidłowo, tylko je włączę. Poczekajcie chwilę. Dobra.
Jestem. Otwieram drzwi. Proszę bardzo, zerknijmy. F9, przypominam klawisz. Otwierają się. To ja muszę teraz wysiąść i przeprowadzić kontrolę i odprawę. Klawisz C i idziemy do ludzi. Dobra, otworzę jeszcze właz bagażowy, żeby mi tutaj nie pruli od razu. Proszę, jak się elegancko poukładały walizki. Samoczynnie, normalnie samoczynnie. Rewelacyjne w tej grze to wszystko jest. Dobra. Odprawa. Zaczniemy od dziewczyn. Słucham panią.
Servus. Sie wollen bestimmt ein Ticket sehen.
Jeszcze się muszę zalogować. Ok. Proszę bardzo, dziewczyna ma już to Bonn. Przystanki Bonn jest. No to wsiadamy.
Gut.
Dzięki, super. Następna osoba, pani.
Guten Tag. Fahren Sie in meine Richtung?
A gdzie pani chce jechać? Do Bonn. No pewnie, że jadę. Proszę bardzo.
Auf geht's.
A pan czemu tu jeszcze czeka?
Mahlzeit. Könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Do Bonn, czyli chcesz to kupić. Proszę bardzo, sprawdź. Proszę.
Dankeschön.
Dziękuję. Pani tutaj sympatyczna. Słucham panią.
Moin. Kann ich bei Ihnen ein Ticket kaufen?
Sprawdźmy, czy jedziemy. Nie wiem, czy jadę. Jest, ależ proszę bardzo. Miła pani będzie. Nie jest konieczne do stron. No niestety nie mogę się pani odmówić.
Oh.
Odprawa zakończona. Zamykamy bagaże. Ładujemy się i jedziemy. Piękna sprawa. Jeszcze zobaczymy z tej strony autobus. Jak się pięknie drzwi zamykają. Klawisz F9 i możemy jechać. Super sprawa. Za chwilę zaczną się pytania i tak dalej, i tak dalej. I prośby o załączanie różnych gadżetów w autobusie. Tutaj mam jechać, proszę.
Jedziemy. Tu mam wolną drogę, więc pozwolę sobie wjechać przesympatycznie szybko. I jedziemy. Elegancko. No to mi się to teraz podoba. Można jechać swobodnie. Wibracje kostek czuję na kierownicy. No miło, miło, powiem wam, elegancko. Jak w realu.
Feuerwehr.
No wciąga mnie ta gra pomału. Podobnie jak American Truck Simulator i Euro Truck Simulator, gdzie naprawdę fajnie dostarczać zamówienia po wskazanym adres. Ale tak jak powiedziałem, początek dopiero przygody z symulatorem
Morgen habe ich eine Erkältung.
autobusu. Widzicie, klimatyzacja, za zimno im jest, więc muszę działać. Zimniej, cieplej. Musimy cieplej zrobić. 20 zrobimy i 22 stopnie. Dobra. Może będzie ciepło pani już i nie będzie miała kataru. Widzicie, miałem podłączyć, kurde, FreeTracka, czyli kamerę internetową na odpowiednim oprogramowaniu i coś zapomniałem. No dobra, no za chwilę gdzieś się na światłach zatrzymam. Prrr. I poczekajcie chwilę, zaraz to spróbuję podłączyć. No i co? No słuchajcie, no widzicie, co się stało. No pięknie, no teraz to kurde można grać, nie? Proszę. Piękna sprawa. Dobra, sprawdzimy, jak to w grze będzie działało w ogóle. No, kurde, czy się gdzieś nie pogubię w tym wszystkim. Dobra. I jedziemy. No teraz to będzie się grało chyba fajniej, nie? Móc patrzeć na to, co się dzieje. Jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Czerwone światło, cholera jasna. No zdarza się, no cóż.
No ale działa. Po prostu zwykła kamera internetowa, program OpenTrack i śmigamy i możemy patrzeć na boki. No ale muszę kontrolować to, co się dzieje, kurde, tutaj, bo kwestia przyzwyczajenia teraz, no nie? Gdzie ruszę głową, tam wszystko, kurde, widzę. Piękna sprawa. Dobra, hamuj, facet, hamuj. Fajna sprawa. Kamera może za 80 do 100 zł. I to działa, naprawdę działa. Widzicie sami. Odwracam głowę w prawo, odwracam głowę w lewo, do góry. Wszystko działa tak jak trzeba. No czasami mam problem z kierowaniem. Nie widziałem czerwonego światła oczywiście. Ale tak jak mówię, jak się przesunę, proszę bardzo, w tą stronę, w prawo na krześle, czy w tą stronę, no to już muszę tutaj uważać. Ale działa. Fantastycznie. Bajeczka, nie? Nie działa to tak jak te drogie urządzenia, że gdzie na przykład się chce przybliżyć, tak jak teraz. O nie, no też działa, kurde. Zobaczcie. Widzicie, głowę daję bliżej kamery. O, o, no fajna sprawa. Widzicie, mogę sobie pooglądać z bliska, co ja tutaj ciekawego mam. Zielone światło mam, tyle widzę. Jadę. No teraz to jakoś to wygląda, to ma sens. No ale czemu ktoś napisał w klawiszologii, że klawisz 3 i 4 za pomocą tego klawisza no nie działa. Na numerycznej też nie działa. Co ja tu teraz narobiłem?
O kurde, teraz to ja tu już coś napsociłem konkretnie. Muszę jechać. Dobra, nie jadę. O, musiałem oddalić myszką, właśnie. Dobra, no sorry. <laughs> Zdarza się. Co my mamy tu u góry w ogóle w kabinie? A nic, nic ciekawego. Przybliżymy sobie dodatkowo myszką. 4 stopnie, no to nie jest za gorąco. Tu mamy 22 stopnie. Dobra. Jeszcze z drugiej strony obczaję. Tachograf. Ile ja mam paliwa w ogóle? Tak gdzie obejrzeć? Pokazuję. Full. To fajnie, widzicie, teraz zaczęło to jakoś w miarę możliwie fajnie działać. Współpraca z myszką, z klawiaturą i gra na kierownicy. Poezja, czysta poezja. I OpenTrack za darmo. Daje radę. I co tam na rondzie teraz? No widzicie, teraz nie potrącę nikogo, bo wszystko widzę. Jak tam wolne? Zajęte. Jedziemy teraz. Dobra, facet, stój. Teraz ja już tutaj wjechałem, więc jadę. Elegancko. I co? Praktycznie żeśmy dojechali do wyznaczonego miejsca, do przystanku. Ludzisków wyrzucimy, wyładujemy, przepraszam, kulturalnie. I koniec trasy. Proszę. Odblokowałem przy okazji miasto. Koniec. Proszę, teraz widzicie nawet ręczny. Teraz mogę wam pokazać, jak drzwi otwieram. Pięknie z tej strony. Do widzenia wszystkim. Jeszcze tutaj ja wysiądę, bo muszę wziąć i otworzyć luki bagażowe. Więc idę. Czekają ludziska, proszę, dzień dobry. Bardzo fajnie się was wiozło. Wzięli, zobaczcie. Wszyscy są już z bagażami. Zamykam i dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego filmu i do następnej trasy oczywiście. Pozdrawiam serdecznie. GameReplayPc i Michał. Trzymajcie się zdrowo i do następnego odcinka, gdzie będziemy pokonywać Część następną, którą ułożymy sobie i którą wspólnie przejedziemy. Pozdrawiam serdecznie i wpadnijcie, subskrybujcie kanał, bo będą to naprawdę fajne powtórki z gier, gameplaye, replaye, część gadana, część niegadana i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie, cześć.